Cześć, witajcie, witajcie po zimowej przerwie. Długo u mnie trwała ta przerwa, ale no, takie życie. Takie życie, było dużo innych zajęć, nie tylko chodzenie po lesie, ale cóż, w końcu zawitała wiosna. Drzewa się kwieciem obsypały, ptaszki śpiewają na całego. Jest naprawdę pięknie. Pogoda też jest jak na tę porę roku wspaniała. Święta był naprawdę klimat wyśmienity. Tutaj bączka mamy, o. Także wiosna całą parą. Dobra, ja się wybrałem na poszukiwanie wiadomo czego, grzybków. Jakie grzybki możemy spotkać o tej porze? Piestrzenice, smardze. Kto wie co jeszcze. Przy takiej pogodzie można się spodziewać różnych. Ale zobaczymy. Zobaczymy. Powędrujemy do przodu i sobie poszukamy. Jakiś ptaszek siedzi już, o, odleciał. No. Wziąłem ze sobą sprzęt też do fotografii. Może jakieś ptaszki się uda sfotografować. No. Dobra, idziemy. Zobaczcie, jak te brzuski ładnie zazieleniły. Młodnik z brzuzek posadzony. Rośnie tutaj nam lasek potencjalny na kozaczki. Można będzie coś poszukać. Jeszcze 2 latka, może nawet wcześniej coś zacznie tu wyrastać. Tu po lewej też nasadzenia są, sosenka. Także no, wycinka jest tych lasów, no ale również i nowe nasadzenia. No wiadomo, no, długo to rośnie, chociaż brzoza to jest dosyć szybko, jedno z takich drzew z szybkim przyrostem. No.
Dobra. Będzie dobrze. Słuchajcie, zbliżam się pomału do miejscówki pierwszej, smardzowej. A tutaj po drodze, przy samej drodze, na brzegu, zryte tutaj przez dziki strasznie, mamy ekipy czernidłaków. Tylko tyle, że to są te czernidłaki pospolite, nie kołpakowate. One są mniej takie stożkowate od tych kołpakowatych i są szare, tamte są bardziej białe. Jak jest młody owocnik. No. A tu mamy takie ekipy tych czernidłaków. Coś mi obiektyw nie łapie ostrości. Chyba. No dobra. Coś w ustawieniach troszkę przerobiłem. Może teraz lepiej będzie z tą ostrością. Tutaj jakie porządne, zdrowe owocniki. Tu już starsze. Tutaj młodziutkie jeszcze. Tutaj cała kępa taka. Jeszcze z ziemi i z mchu wychodzą. O, tutaj już stareńkie.
Dobra, idziemy dalej. Tutaj raczej smardza nie spotkamy. Dziki strasznie zryły to. Tutaj przy pniu takim wielkim kolejne jakieś grzybki spotkaliśmy. To nie wiem, co to jest. Jeśli wiecie, piszcie w komentarzach, co to za grzybek o tej porze roku. Mamy początek kwietnia. Być może wyrasta później, ale ze względu na bardzo ładną pogodę już się pojawił. Ja sam się jeszcze też w internetach w domu dowiem, co to może być. Słuchajcie, pierwsza miejscówka była zdewastowana przez dziki, po pierwsze, po drugie przez leśników, wycinka tam była jakaś, także zryte to wszystko, tam nic nie spotkałem. Jestem tutaj na drugiej miejscówce nieopodal. Jest! Jest pierwsza sztuka, ale chyba tylko ta jedyna tutaj na razie. Tak chwilę się rozglądam, więcej na razie nie dojrzałem. Taki jedyny tutaj przy tej osice bądź topola rośnie sobie tutaj, taki niewielki. Mamy go. Jest pierwszy. Pierwszy strzał. I tak sobie tutaj czapeczka taka wyrasta. No, tu na pniu jakieś powyrastały, ale też już stareńkie to. Jakieś huby.
Czy będzie tu jeszcze jakiś? Ciężko powiedzieć. Raczej słabo. Nie wiem, czy jestem spóźniony, czy za wcześnie. Ale jest. Można powiedzieć, że grzybobranie zaliczone. <laughs> W sensie nie tyle grzybobranie, bo ich nie możemy zbierać, wiadomo. Ale jest spacer, treść nagrana i można iść dalej na drugą miejscówkę. No dobra, jeszcze rzut okiem na niego. Słuchajcie, jest druga sztuka. Ten to porządny. Na tej drugiej miejscówce. Ogólnie słabo. Krążę, krążę. Parę minut i dopiero ten pierwszy tutaj się trafił. Ale ładny. O, mróweczka już mi weszła na rękę. Już chce mnie upierniczyć. Uciekaj, mróweczka. No, a tutaj mamy pięknego smardza. Troszeczkę się wygląda tak, jakby się troszeczkę przeniosły dalej. No dobra. Rozglądamy się jeszcze. Jeszcze się tu porozglądamy.
No i dotarłem w końcu na trzecią miejscówkę. Mogę powiedzieć, że spacer zwiat zaliczony. Trzecia miejscówka też ma grzybki. Też jest jeden. Jednego. Mam dalej drugiego. I to przy samej drodze, zobaczcie. Piękne sztuki. Bardzo ładne. Ale no więcej jakoś nie widać. Może gdzieś w tych liściorach tutaj się jeszcze ukrywają młode. Stąpam ostrożnie. Może jeszcze jakieś powyrastają. Jeszcze tu kawałek do przodu się przejdę. No ale jak na razie to ogólnie to słabo w tym roku. W zeszłym roku na Wielkanoc tutaj filmik leśne jaja wielkanocne. To tutaj było ich sporo. Trochę ich tutaj było. O, i tu jaki bydlak. No, ten pójdzie na miniaturkę. O, popatrzcie. Wow. Niezła sztuka. A tu w tych liściach też się chowa jakiś? Nie, to akurat nie.
Czyli tak, tutaj mamy 3 sztuki jak na razie. Kawałeczek jeszcze przejdę do przodu. Tutaj głębiej w lesie nie ma nic. Zresztą już tu mnie bywało nigdy. No dobra. Tutaj jeszcze kolejne dojrzałem po drodze. Tu kawałek wcześniej, jak się wracałem, to tych nie zauważyłem. <laughs> Po prostu niesamowite. O, tu jest jeden. Tutaj drugi, taki ładny też. O. I tu w liściach taki położony delikatnie. Trzeci. Ładne sztuki tutaj na tym brzegu wyrastają. Tu jest ten pierwszy. Tutaj ten drugi. Teraz ładniej widać w słoneczku. Idziemy jeszcze do trzeciego. Czyli tu w sumie mamy 6 sztuk.
No i fajnie. Bardzo fajnie. Godzina 17. A jeszcze kurde, przed świętami nie tak dawno. O tej godzinie to ciemno było jak diabli. A teraz kurde, słoneczko jeszcze się przyświeca. Ładnie tutaj oświetla nam ten las, tą zieleń świeżutką. Jeszcze tak nieśmiało się to wszystko rozwija, ale natura wie, co robi. W dole bagienko przede mną. Wody trochę jest. Ogólnie w lesie jest dosyć wilgotno. Mam nadzieję, że w tym roku sezon grzybowy będzie udany. Ten główny. Może to nie wysuszy. Bażanta gdzieś słychać tu w pobliżu. Dobra. Idę pomału w stronę auta i do domku trzeba się zbierać. Wieczorkiem filmik się zmontuje i będzie kolejna wstawka. Okej. Po drodze może jeszcze coś tam spotkam. Piestrzenicy jeszcze dziś nie spotkałem. Pójdę tam. Jest takie miejsce po drodze do domu. Może jakieś będą. A póki co to na razie. Trzymajcie się, pa.